Hajmdal nie żyje. Wiesz może coś na ten temat? Cokolwiek?
No, cóż... Nikt go nie lubił.
Tak, tak. Ale widziałeś może coś godnego uwagi?
To znaczy... Wiesz, mocno przywalił Trud, kiedy byliśmy razem. Może ktoś się dowiedział i zemścił. Sam nie wiem.
Czy chcesz powiedzieć, że mój syn maczał w tym palce?
Nie wiem. Naprawdę.
Musiałem spytać. Nie wierzyłem, że masz z tym coś wspólnego. Dobrze cię widzieć.
No, już wiem, co poszło nie tak. Źle przetłumaczyłem słowo.
Doprawdy?
To nie za lodowym oddechem, tylko raczej jakby za pierwszym oddechem.
To zupełnie gdzieś indziej. Wiem, co to za miejsce. Znów się spisałeś, chłopcze. Idź. Bierz maskę, bierz miecz, bierz ptaka. Znajdź Thora. Pójdziecie do Niflheimu.